Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
No cześć widzowie, kto się już zakochał? Zegarek i pierścionki. Bez tego nikt się nie zakocha. Lepiej się przyznajcie, bo to jest bardzo ważne. Wiecie czemu? Bo dziś odcinek o miłości. Dokładniej mówiąc o zdobywaniu miłości i różnych sposobach na nią. Powiedziałbym, że jest to swego rodzaju odcinek edukacyjny, ponieważ uczy, jak nie podrywać innych ludzi. A jak już o edukacji mówimy, to warto was trochę nauczyć o bezpieczeństwie. Dużo użytkowników internetu nie wie, jak się na nim pilnować i jak się po nim bezpiecznie poruszać. Jak chronić swoje dane i ograniczać do nich dostęp. I w tym momencie wkracza Surfshark VPN, który pozbędzie się wszystkich waszych problemów z bezpieczeństwem w sieci. Dzięki Surfshark stajecie się wręcz anonimowi w sieci i trudni do namierzenia. A to równa się zwiększonym bezpieczeństwem i przyjemniejszym surfowaniem po internecie. Dodatkowo, oprócz tego, że nie musisz się martwić o to, czy ktoś nie zhakuje ci płyty głównej, to nie musisz też martwić się o natrętne reklamy, bo Surfshark je likwiduje. O, ale to nie wszystko. Wiecie, że na przykład z Surfsharkiem możecie oglądać Disney Plus w Polsce? Albo seriale i filmy na Netflixie, które u nas w kraju nie są dostępne. Wystarczy, że kupicie usługę i się z nią połączycie. Jednak spokojnie, Surfshark VPN ma jeszcze wiele, wiele innych funkcji. Sam na co dzień korzystam z Surfsharka, bo cenię sobie bezpieczeństwo, zwłaszcza że nie ufam twórcom prawdziwych historii, okej? Jakby oni już usunęli swoje filmy. Ja nie wiem, czy nie jestem kolejny na ich celowniku. Surfshark odpala się automatycznie wraz z uruchomieniem komputera, także nie musicie się martwić, że zapomniecie o nim. A wiecie, co jest teraz najlepsze? Że z kodem PROFCIO 83% zniżki. 83! To jest prawie za darmo. Powiecie, że zniżka to mało? Spokojnie. Do tego dostajecie 3 miesiące gratis. 3 miesiące gratis. A to wszystko z kodem PROFCIO. Widzowie, jak tu nie skorzystać? Teraz to wy możecie ustalać zasady i przeglądać internet bez obaw. Wejdźcie w opis po więcej informacji, a teraz chodźcie do tej mniej bezpiecznej części odcinka, czyli prawdziwych historii.
Klatka piersiowa bolała mnie pod bandażami. Głowa swędziała pod peruką, a pot spływał po nogach.
Tak się dzieje z każdym, kto ogląda wasze historie.
Cholera, ja potrzebuję kogoś, kto polubi mnie taką? Prawie słyszałam, jak Ann i Jessica śmiały się za moimi plecami.
Poczekaj, poczekaj, co?
Kto polubi mnie taką? Prawie słyszałam, jak
Polubi mnie taką i nagle szup, zmiana wątku. Pojawiają się jakieś dwie rury, które się śmieją. Wiecie co? Ja bym tam zatrudnił u was w firmie kogoś, kto zajmuje się logiką i sprawdzaniem sensu tych historii, bo ostatnimi czasy to jest najgorsze, co wam wychodzi w tych historiach. W sensie właśnie wam nie wychodzi. Jakby tam nie ma sensu, nie ma logiki, w tych historiach nie ma nic.
Ann i Jessica są moimi przyjaciółkami. Raz wymyśliłyśmy grę, która miała uratować nas przed nudą, która miała uratować nas przed nudą.
Też raz wymyśliłem taką grę i wiecie co? Nudziłem się dwa razy bardziej.
Przed nowym rokiem robimy losowanie i przegrana przez cały rok wykonuje zadania od swoich przyjaciół.
Ale zajebista gra, czaicie? Przez rok musicie być czyjąś
Ale to nie jest tylko gra. Stawka zawsze jest wysoka. Tym razem przegrałam.
Spokojnie, spokojnie. Mogę cię pocieszyć, ty będziesz łęcką tylko przez rok. Ja jestem łęcką już od kilku lat. Idzie się przyzwyczaić.
Dziewczyny dadzą mi popalić. Ann będzie chciała zemsty za czas, w którym zabroniłam jej golić nogi przez 3 miesiące.
Takie zadania to jest poziom mniej więcej Team X2.
A Jessica za wyzwanie, w którym przez cały sezon plażowy chodziła z fałszywym brzuchem. Nie mogły sobie z tym poradzić. Nie mogły sobie z tym poradzić.
Wiesz, z czym można by sobie nie poradzić? Na przykład z oglądaniem Daily Teamu X2. Albo ze spędzeniem 24 godzin z Natsu. To są wyzwania, a nie jakiś fałszywy brzuch czy niegolenie nóg.
Chciały, żebym uwiodła 30 gejów w ciągu miesiąca.
Mi wystarczyłoby 15 minut.
Nie potrafię nawet sprawić, by zakochali się we mnie ludzie hetero, bo wyglądam nie tak kobieco jak moje przyjaciółki.
Czyli z gejami będziesz mieć łatwiej.
I zawsze byłam nieśmiała z powodu mojej wielkiej budowy ciała. Chociaż muszę być facetem, żeby uwieść faceta, więc to powinno mi pomóc.
Szczerze mówiąc, ona bardziej wygląda jak facet, jak wygląda normalnie, niż jak wygląda facet, jak chce wyglądać jak facet.
Prosiłam dziewczynę o zmianę zadania i w końcu zdecydowałyśmy, że nie musi się we mnie zakochać 30 gejów, tylko jeden.
Dobra. Ha, teraz cię sprawdzimy, Mati.
No, halo, halo.
No, siema, słuchaj, kochasz mnie?
No pewnie.
No. Widzicie? I już. Zadanie wykonane, potrzebowałem 5 sekund.
Ale nie byle jaki, tylko sam Peter Lakins.
O nie! Peter Lakins?
Peter Lakins.
No to nie ma szans. No kto jak kto, ale Petera Lakinsa to się nie da sobie rozkochać.
Słynny stylista. Dziewczyny dodały, że zwykły pocałunek nie wystarczy. Że zwykły pocałunek nie wystarczy.
Musicie
Zapraszam na Moręgę.
Dano mi 7 dni.
7 dni ma rozkochać sobie znanego stylistę, który mieszka prawdopodobnie 3 kontynenty dalej i ma z około 500 ochroniarzy.
Jeśli wszystko się uda, Ann da mi swojego Mini Coopera, a Jessica zapewni mi wycieczkę na Bali.
To jest kara. One chcą ci oddać samochód, zasponsorować wakacje. Taką to mógłbym być.
Ale jeśli przegram, pożegnam się z oszczędnościami, które zbierałam przez 5 lat.
Jednak to nie jest totalnie worth, nigdy bym w to nie wszedł. Nigdy bym w to nie wszedł. To powiedziałem, bo wcześniej trochę niezrozumiale. To jest gorsze niż inwestycja w spółkę ekipy.
Oczywiście, że podjęłam wyzwanie. Oczywiście, że podjęłam wyzwanie. Oczywiście, że podjęłam wyzwanie. Oczywiście, że podjęłam wyzwanie. Oczywiście, że podjęłam. Uwielbiam trudne zadania.
Trudne są zajebiste, to fakt, ale to jest zadanie typu och, żeby poderwać Elona Muska. Czyli tego typu niemożliwe.
Peter relaksował się w najmodniejszym klubie w mieście. Bardzo trudno jest się tam dostać zwykłym ludziom, więc dziewczyny i ja udawałyśmy, że jesteśmy pracownikami kuchni. Udawałyśmy, że jesteśmy pracownikami kuchni.
I bez problemu tak o się dostałyście, tak? Ciekawe.
Kiedy flirtowała z ochroniarzem, Jessica i ja wślizgnęłyśmy się do środka.
Pracownicy kuchni muszą się wślizgnąć do środka. Jak już wejdziecie do środka, to wszyscy mają w dupie, kim jesteście. Czy jesteście sławne, bogate, czy pracownikiem. Nikogo to nie interesuje.
Przebrałyśmy się w łazience, dziewczyny założyły fajne stroje, a ja miałam na sobie spodnie i koszulę, które wybłagałam od kuzyna. Wyglądałam okropnie, wyglądałam okropnie.
A to prawda akurat.
Starałam się nosić sukienki i spódnice, żeby wyglądać trochę bardziej kobieco. Teraz zobaczyłam w lustrze faceta. Teraz zobaczyłam w lustrze faceta.
Gdzie? Bo ja tu żadnego nie widzę. W sensie oprócz mnie.
Ann żartowała, że wyglądam dobrze jako facet. Jeśli Peter mnie odprawił, mogłabym odprowadzić ją do domu. Ann żartowała, że wyglądam dobrze jako facet.
Uuu, miał być gej? Będzie lesbijka.
Podeszłam do Petera i przełamując się, zaproponowałam mu koktajl.
Siema Peter Parker, masz ochotę na koktajl, tylko jak coś to ty stawiasz.
Wtedy z przerażeniem zrozumiałam, że mówię moim normalnym głosem. Mam nadzieję, że tego nie usłyszał. Było głośno. Potem chrząknęłam i powtórzyłam zdanie. Peter rzucił mi zimne spojrzenie. Peter rzucił mi zimne spojrzenie.
On się obejrzał przez ramię. W którym momencie obejrzenie się przez ramię jest zimnym spojrzeniem?
Peter powiedział, że koktajle były dla dziewczynek i prawdziwi faceci pili czysty absynt.
Tylko czysta wódka, au, au.
Nagle zapytał, w którym mieście Van Gogh zorganizował swoją pierwszą wystawę.
Teraz będziemy rozmawiać o Van Goghu, tak? Super odcinek! Jesteśmy w połowie, a dalej nic się nie stało.
Sztuka była moją główną pasją. Zawsze przebywałam w galeriach sztuki, ale nagle Peter mi przerwał, mówiąc, że powinnam zwracać uwagę nie tylko na artystów, ale także na swój własny styl.
Czyli po prostu powiedział jej, że wygląda. Fakty.
Nie zamierzał kontynuować tej rozmowy, więc musiałam odejść. W porządku, to była tylko pierwsza próba.
O ile ty chcesz mieć do niego podejść?
Założyłam konto do nowej tożsamości Johna. Na szczęście tacy narcystyczni debiutanci jak on zawsze zaznaczali swoje ulubione miejsca. Tym razem poprosiłam kuzyna o stylowe ubrania. Powiedziałam, że będę w nich występować w przedstawieniu.
Biedny kuzyn, on jeszcze nie wie.
Cały dzień spędziłam na próbach zwrócenia uwagi Petera, ale za każdym razem nie wychodziło. Nie pozwoliliby mi pójść na siłownię bez butów do biegania i zmiany ubrania. W supermarkecie Peter skupiał się na wybieraniu jedzenia.
To faktycznie lepiej nie przerywać? Ja też zawsze, kiedy do Biedronki, to staję przed tym jednym dylematem. Fantazja malinowa czy truskawkowa? I weź tu się kurwa decyduj.
Po co mam wybierać? Najlepiej zabrać obie.
W desperacji postanowiłam rzucić się pod koła jego samochodu, ale starsza pani złapała mnie za ramię i w końcu jego samochód przejechał obok mnie.
Rozumiecie? To jest ten moment, kiedy jesteście pewni, że stracicie całe oszczędności, więc od razu idziecie się
Ze smutku poszłam do najbliższego baru, a ja byłam głodna, ale gdy tylko wzięłam gryza, Peter pojawił się w drzwiach. Spojrzał na mnie z zaskoczeniem i zdjął swoje słuchawki.
Też bym był zaskoczony. Dopiero co cię opierdolił, że masz słabe ciuchy, a ty znowu w nich chodzisz.
Zapytał mnie, co ja tu robię. Próbowałam przerzuć mojego hot doga, żeby mu odpowiedzieć. Peter był wyraźnie rozbawiony. Peter był wyraźnie rozbawiony.
Nie no, zajebiście śmieszne.
Peter zdał sobie z tego sprawę i zaczął odchodzić. Miał na sobie koszulkę z logiem słynnej drużyny koszykarskiej i żeby go zatrzymać, zrzuciłam pierwszą rzecz, która przyszła mi do głowy.
JD! Na to każdy poleci.
Tępe gówno.
Zaprosiłam go na ich następny mecz. Przecież następny mecz był dzisiaj, a on nie mógł dostać biletów. I naturalnie, jeśli je mam, to przyjdzie. Pani z kasy biletowej mnie wyśmiała. Kto kupuje bilety na 3 godziny przed legendarnym meczem? W końcu znalazłam osobę, która zgodziła mi się pomóc. Zostałam uratowana, ale jak tylko wyciągnęłam pieniądze, kajdanki zatrzasnęły mi się na ręce. Okazało się, że jest tajnym gliną i myślał, że jestem dealerem.
Co jest? Czemu ten gościu? Czemu on jest skuł? Czemu?
Tak jakby tego było mało.
O, jaki szczęśliwy, że kogoś w końcu złapał!
Musiałam poprosić kuzyna, żeby mnie odebrał. Byłam wolna, ale to nie rozwiązało głównego problemu. Jedyną osobą, która mogła pomóc, była Jessica.
Miała wszędzie kontakty. Wykonałam desperacki krok. Zadzwoniłam i powiedziałam, że odmówię wyjazdu na Bali, jeśli dostanę 2 bilety.
To nie jest desperacki krok. Wciąż możesz wygrać auto, a lepiej wygrać auto, niż stracić oszczędności życia.
Spotkałam się z nim na stadionie. A spotkałam tam Ann. Nie wiedziałam, że jest fanką koszykówki.
Ona jest twoją fanką. Jestem tego bardziej niż pewien po sytuacji w kiblu.
Ann żartowała, że wyglądam dobrze jako facet. Kiedy kupowałam przekąski, byłam wkurzona i niemal zdemaskowana. Kilku facetów w kolejce powiedziało mi: hej dzieciaku, twoje ubrania są obcisłe jak kobiece?
Hej, starszaku, a twój penis jest jak u noworodka!
Kiedy wróciłam, Ann siedziała obok Petera, a moje miejsce było 2 rzędy wyżej. Wydawało się, że Ann jest gotowa zrobić wszystko, by zatrzymać swój samochód.
Niech lepiej będzie gotowa na tak zwane 1000 lat bólu, tylko zamiast palców użyjesz parówki z tego hot doga, co kupiłaś.
Zamieniłam się z pewnym facetem i dostałam miejsce obok Petera. Ann była na mnie wściekła. Zdziwiła się, że postąpiłam słusznie, oddając hot doga. Przecież ostatnim razem zwymiotowałam na diabelskim młynie na ludzi w budce na dole. Prawie spłonęłam ze wstydu. Ale Peter odpowiedział, że był w tej samej sytuacji. Położył na mnie rękę.
O, położył rękę. Miłość
Po meczu Peter zaoferował, że będzie mi towarzyszył. Szliśmy wzdłuż nasypu i nawet przez sekundę pomyślałam, że możemy zostać zwykłą parą. Dziwnie, czułam się przy nim kobieco, nawet w mojej męskiej formie.
Wciąż podtrzymuję swoje zdanie, że ta forma jest mniej męska niż jej kobieca forma.
A potem mewa przeleciała mi nad uchem. Tak zahaczył moją perukę swoim skrzydłem. Peter go odepchnął. Prawdziwy rycerz.
Ja kiedyś kopnąłem kaczkę, która zaatakowała mojego psa. Czy też jestem rycerzem?
Wymieniliśmy się numerami i Peter przyjął moją propozycję kolacji. Czy on naprawdę mnie lubił?
To było najdziwniejsze przytulenie się w życiu, jakie widziałem. Przez moment mnie nawet przeszły ciarki żenady.
Ale następnego dnia w restauracji czekałam na niego przez godzinę. Nigdy nie przyszedł. Nie odebrał też telefonu. Zdecydował się mnie porzucić?
Pamiętasz ten samochód, który miałaś wygrać? Tak się składa, że na zderzaku jest mały gratis w postaci jelita cienkiego tego gościa.
Podbiegłam do jego domu i zaczęłam walić drzwi. I krzyknęłam, że nie odejdę, dopóki nie porozmawiamy. Wiedział o naszej durnej sprzeczce. Ann powiedziała mu, kim naprawdę jestem.
Ej, ale to wtedy się nie liczy ten zakład, no nie?
Próbowałam wytłumaczyć, że nie chodziło już o samochód czy wyspy. Naprawdę mi się podobał. Z nim w końcu poczułam się jak prawdziwa dziewczyna.
Przypominam, że on był gejem. Znaczy, podobno.
Postanowiłam wycofać się z tej gry. Spotkałam się z dziewczynami w kawiarni i powiedziałam im o swojej decyzji.
A potem tej wrednej łęckiej Ann wbiłam sztylet w serce.
Ann powiedziała, że właśnie się wycofałam i to było obrzydliwe. Wiesz, co jest obrzydliwe?
Ja wiem, wasze filmy.
Wystawianie przyjaciółki. Mnie! Powiedziałam jej wszystko. W tym momencie zadałam sobie pytanie, jak w ogóle zgodziłam się na tę grę z uczuciami innych ludzi? Jak w ogóle zgodziłam się na tę grę z uczuciami innych ludzi?
Gra była spoko, tylko ta koleżanka to po prostu głupia rura. Ja już się nawet zacząłem dobrze bawić.
Tej nocy po raz pierwszy od lat poszłam do baru sama. I wtedy zobaczyłam Petera. Tutaj, w tym barze?
Tutaj, w tym barze?
Za pierwszym razem byłaś w dokładnie tym samym barze, do którego, jak sama powiedziałaś, przychodził Peter się relaksować.
Peter do mnie podszedł i powiedział, że wygrałam tę kłótnię i nawet wziął mnie za rękę. Nie potrzebuję jego wsparcia, ale Peter powiedział, że jest naprawdę zakochany we mnie. Ze względu na swoją pracę często był mylony z gejem i nigdy temu nie zaprzeczał. Nie chciał, żeby wtrącali się w jego życie prywatne.
I co ja teraz wpiszę w tytuł odcinka?
Rozmawialiśmy cały wieczór. To było wspaniałe. A potem Peter zaproponował nowe wyzwanie. Kto z nas zje więcej hot dogów?
Kto pierwszy umrze na cukrzycę? W 5 minut.
Stawką była propozycja małżeństwa. Cóż, chłopcze, wyzwanie przyjęte.
Wyzwanie odrzucone. To zawiera małżeństwo po tygodniu znajomości. Czy was coś grzeje na łeb? Piotrek, nie denerwuj się. To tylko głupia historia. Ja nie mogę, ja muszę iść do baru. Muszę iść do baru się wychillować. Bary są zamknięte, bary są zamknięte. Jest jeszcze herbata w domu. Jest herbata, jest herbata. Pusta. Pusta została tylko to. Nie ma p***alej herbaty. Spokojnie, napij się wody, napij się wody, Piotrek. Napij się wody. Nie, nie, nie wytrzymam, nie wytrzymam!
Dzisiaj rano niespodzianie znów Alina włącza pranie, pralka brzęczy, ona jęczy, wszystko dźwięczy, to mnie męczy, przez podwórze trzeszczy mróże, brzęk totalny nieba, nad krąg wydziela się hołota, sąsiad górski blask na kota. Grzelakowa odkurzaczem warcy brzeszczy dziecko płacze, dźwięk w flaszkach już bez korka, da kawałka bijem norka, kaszle w bramie, stara Skoda, a teściowa gna po schodach, kaloryfer jak renifer, trzeszczy niczym sam Lucyfer.
Z tych dźwięków wynika poezja Krawczyka, zna serca jak z worka, melodia to norka.